Dzień dobry. Mam na imię Agnieszka i pracuję w Contact Center PZU. Dziś opowiem Ci, jak łatwo kupić ubezpieczenie turystyczne PZU Wojażer. Choroba, wypadek, zgubienie bagażu. Podczas podróży wiele może się zdarzyć, dlatego warto mieć PZU Wojażer. Ważne jest, gdzie wyruszasz na wakacje, ale najważniejsze, że chcesz spokojnie spędzić urlop i uniknąć stresu i dodatkowych kosztów. Kup ubezpieczenie PZU Wojażer, a my, jeśli będziesz potrzebować pomocy, zorganizujemy i opłacimy wizytę u lekarza, pobyt w szpitalu czy transport medyczny. Umożliwimy pomoc prawną i tłumacza, zorganizujemy wcześniejszy powrót do domu. Możesz wybrać również dodatkowe ubezpieczenia. Następstw nieszczęśliwych wypadków, bagażu podróżnego, odpowiedzialności cywilnej w życiu prywatnym czy rezygnacji lub skrócenia uczestnictwa w zorganizowanym wypoczynku. Ubezpieczenie możesz dostosować do swoich potrzeb. Dla planujących aktywny wypoczynek przygotowaliśmy pakiet sport. Jeśli wybierasz się z rodziną, mamy dla Ciebie pakiet rodzinny. Wystarczy, że zadzwonisz, a my pomożemy Ci wybrać odpowiedni wariant. Ubezpieczenie PZU Wojażer kupisz w kilka minut przez telefon. Wystarczy dowód osobisty i karta płatnicza. Po zakupie otrzymasz SMS-em numer polisy oraz numer, na który należy dzwonić, jeśli będziesz potrzebował naszej pomocy. Polisę prześlemy na Twój adres e-mail. Oczywiście możesz też umówić się z agentem PZU w dogodnym dla Ciebie miejscu lub udać się do oddziału i tam dokonać zakupu. Ubezpieczenie nie jest drogie. Ja sama korzystałam z Wojażera, jadąc na tydzień do Grecji. Zapłaciłam tylko 35 zł. Mam nadzieję, że wyjazd będzie udany.